Jadę se rowerem, bo to bardzo zdrowo. Wpierwej słowo szczere, se, mówię celowo. Trochę dla śmiechawy, trochę z prowokacji. Nie kumasz zabawy? Wysiądź na tej stacji. Albo zostań, bo dziś mam coś dla smutasów. Niech posłucha mnie miś, ten, co nie ma czasu, ten, co zgubił radość, wciąż prokrastynuje i przepełnia go złość. Żyć nie potrzebuje. Wsiądź na rower, siostro, albo smętny bracie. Jedź krakowskim prosto. Do rynku szlak znacie. Gdy zobaczysz hotel taki na wypasie, przed nim skręć z łoskotem i zapnij się w pasie. Bo tu się zaczyna twoja nowa droga, która ci przypomni modlitwy do Boga. Tu cię tak wytrzepie, że krew zabuzuje. Wstrząśnięty wnet lepiej zaraz się poczujesz. Klepki znów na miejsce swoje powskakują, a nie dojechani sexy vibe poczują. Trasa, prócz terapii, ma piękne widoki, choć się trudno gapić przez wstrząsy, podskoki. Jeśli przeoczyłeś cuda wyrzeźbione, a trasę przeżyłeś, lecz zgubiłeś żonę, to jedź po raz drugi, póki jest zadara. Wszystkie troski zgubisz, a tymczasem nara.